Witajcie moi mili, mamy poniedziałek, piękny poranek. Miki sobie tam ładnie leży, a ja mam tutaj takie zadanie bojowe. Taką szybką, bardzo szybką akcję, nazwijmy to. Drzwi od Sprintera. W piątek mi chłopaki dostarczyli, miałem to zrobić weekendową porą, ale w weekend miałem trochę zabawy z tym Ducato. W niedzielę mi się... Co to? SMS-y, 1000 SMS-ów. No w niedzielę miałem inne zadania bojowe, nazwijmy to w ogródku, także zrobimy to dzisiaj. To będzie bardzo szybka akcja. Tutaj mam taką reparaturkę poszycia bocznego, ale nie będę używał tego, bo to szkoda na to pieniędzy. Mam tutaj kawałek arkusza blachy 0,8. Z tego wygniemy, znaczy coś wytniemy, wygniemy i to zrobimy takie poszycie. No i trzeba będzie na pewno też wymienić, tu widzimy resztki. O, korytka, nie? Wiecie, to się tak schodzi do kupy i tu jest zagięte. Tu mam jakieś wełenkę, trzeba to gdzieś tam pewnie do góry popchnąć. No i tu dorobić. No, skompletowałem sobie jakieś narzędzia, mazaczki, szlifiereczki, kombinerki, te samozaciskowe żabeczki, środki ochrony osobistej, no, do higieny BHP, metróweczkę, jakieś tam latareczki, rysik. No, pierwszą rzeczą, jaką zrobię, to tutaj mamy, no bo nie mam akurat busa Sprintera żadnego, także tutaj mamy oryginalne ranty. Tu też mamy kawałek oryginalnego rantu, wygląda on tak powiedzmy średnio, no ale chyba jeszcze da radę do tego odmierzyć, także zrobię sobie tutaj kreski i wiecie, odmierzę sobie powiedzmy odległość. Także jak potem będę przystawiał reparaturkę, to żebym sobie tą odległością już tutaj dobrze doszedł, bo inaczej może być za krótkie drzwi albo mogą być za długie i wiecie, nie będą pasować w otwór. Także to zrobię sobie to, a potem chyba zaczniemy sobie już powoli coś kombinować z naszą blaszką.
Muszę odkręcić tą łapę, o, jedna śruba poszła, ale niestety jak to bywa w życiu, druga ani drgnie. Próbowałem odkręcić, ale się niestety za bardzo jest ten torx wyrobiony, także tutaj trzeba będzie zastosować inną metodę. Niestety.
Jeżeli chodzi o te spawy zewnętrzne, to kamienna tarcza zeszlifowuje tylko tak delikatnie, wiecie, jakieś te odpryski, kawałki drutu, no i coś, co tam wystaje za bardzo. O, ale potem tarcza taka ta, no, szczoteczka druciana i finito.
No, mamy.
No i dobra, środki mamy tutaj pomalowane epoksydem. Nie tym na rdzę, tylko takim, wiecie, normalnym, zwykłym epoksydem, bo tutaj było ładnie, także wszystkie tutaj jakieś spawania, nic tu nie szlifowałem. Spawania, wszystko pozalewane epoksydem. On bardzo szybko schnie, także przy takim słoneczku elegancko mi tutaj ładnie wszystko wyschnie. Tam pędzlem, żebym no, wpierdzielił ten epoksyd tu w te, powiedzmy, zagięcia, które później będę doklepywał. No także tak to wygląda. Tu pomalowane wszystko od dołu, ranciki zabezpieczone. Także ja czekam sobie na... Niech to przeschnie i zaraz będziemy to spawać i już będzie połowa sukcesu blacharskiego.
Powierzchnia nasza jest oczyszczona, <clears throat> wyszlifowana. Tutaj dajemy szpachlę z włóknem, dajemy ją na blachę gołą. Wiem, że dla niektórych to jest tępy żart, ale deska to jest taka rzecz, jeśli to jest gołej blachy. To jest goła blacha, także nic się nie powinno dziać. Już dziesiątki wyszlifowywałem drzwi w tych splinterach i wszystko było szpachlowane na gołą blachę i rzadko kiedy coś wychodziło. No a poza tym, gdybym dał epoksyd, to bym musiał czekać parę ładnych godzin, żeby ten epoksyd był zdatny do szlifowania i kładzenia szpachli, także wiecie, o co chodzi. Tutaj jeszcze moje blacharskie oko dostrzegło pewien szkopuł. Widzimy, tu chodzi ten wózek od tego, rolka od boczna. Widzimy, tutaj powyrywało blachę i ktoś, czekajcie, widać to jest, jak to jest wszystko za ten. No, a tu, no widzimy, jest kawałek jakiegoś płaskowniczka, śrubka i to tak jakby trzyma to wszystko, nie, żeby się nie rozleciało. Tutaj widzę, jest popękane i tu jest to wszystko pęknięte, chociaż to pospawam. Ten kawałek jakiś tutaj wspawam, no kątowniczek, żeby to się jako tako trzymało jeszcze z parę lat, podejrzewam.
No i dobra, pospawałem tutaj to, gdzie mogłem, porobiłem takie no spawiki.
Teraz sobie szlifuję tą szpachlę z włóknem.
Tu nic nie szlifuję.
Założyłem tutaj papier Świ 60 i szlifujemy.
Troszeczkę to porozlewałem, żeby ta blacha nie popękała za szybko. Dospawałem do tego wzmocnienia, powinno wytrzymać jakiś czas.
To jest dobra szlifierka, ona ma odsysanie i skok 2,5, także za dużo ona tam nie zbiera, no ale już mi się nie chciało wyciągać innej, ona tak fajnie, wygodnie leży w ręku. Tutaj jest akurat na środku takie jakby przetłoczenie, a ja akurat nieszczęśliwie musiałem tam no <laughs> spawać, także po prostu na tej szpachelce delikatnie tak to postaram się wyszlifować, żeby chociaż jako tako to wyglądało. O, i widzicie, najpierw sobie jedną płaszczyznę szlifuję, potem tak drugą, mniej więcej wiecie, żeby tak nie szlifować tego powiedzmy załamania, tylko tak na płasko trzymać, nie? Żeby nie narobić jak za dużo dołków. No, także tak to wygląda, no. Więc sobie szlifuję, szlifuję. Czasem sobie pomagam klockiem. Oczywiście pokończyły mi się wszystkie papiery i miałem jakąś ostatnio ścierwo, taki kawałek pesto, jakiegoś ledwo zużytego, także no muszę sobie kupić papiery po prostu, to może jutro. No, wyszlifuję trochę papierkiem, takie wiecie, zabawa. Tu nie ma się co spuszczać, bo to jest, wiecie, to nie jest Lexus. No, czekaj, gdzie ja poszedłem tutaj? Aha, papier. No, teraz lecę sobie, to jest 120. Tak, żeby wiecie, nie było za dużych rys też, żeby potem nie, na tej farbie nie wychodziło, tak, czyli sobie 120 to wszystko tak delikatnie zlikwidowałem rysy po 60. No, trzeba odkurzać oczywiście, żeby te No i mamy szpachlę tą wypełniającą daną, tą żółtą taką. Teraz damy taką trochę lepszą szpachelkę, no szpachlę taką powiedzmy troszeczkę bardziej jakościową, żeby powypełniać takie te dziurki wszystkie, widzicie, takie niedoskonałości. Ona się tak fajnie, to jest taka trochę lepszej jakości szpachla i ona lepiej, wiecie, wchodzi w te wszystkie dziurki, żeby to w miarę jako tako wyglądało. No i dobra, tak to wygląda. Mamy piękny zachód słońca. Zobaczcie, jaki piękny zachód słońca. No i słońce się odbija, chociaż w sumie się nie odbija na tym moim amatorskim lakierowaniu. Jest porobione. Powiem szczerze, że tak spawałem dość obficie i no, za dużo nic nie pofalowało. Wiadomo, są takie delikatne, widzicie, niedoskonałości, ale to by musiał jeszcze dać trochę szpachli, po prostu szlifować wszystko klocem, <laughs> takim dość długim, żeby to ładnie wyprowadzić, ale to naprawdę tu nie ma co się z tym szarpać. I źle to nie wygląda, powiem wam szczerze. O. Lakierowane może być. Dobra.